Drodzy Państwo, i kolejny niezwykły gość w naszym studiu, zwykły, niezwykły, poseł Bartłomiej Wróblewski, Prawo i Sprawiedliwość. Witam pana posła.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
A dlaczego zwykły, niezwykły? Otóż jest nowa inicjatywa rządu Donalda Tuska. To jest inicjatywa związana z takim przedsiębiorcą Rafałem Brzoską, szefem InPostu. To ma być pomysł na zorganizowanie na nowo spraw przedsiębiorców w Polsce poprzez deregulację. I tą deregulację tak naprawdę zlecił pan Donald Tusk temu przedsiębiorcy. Przedsiębiorcy z branży pocztowej, posiadającą taką, posiadającego małżonkę, taką czarną perłę telewizji T V N. No i to, to są ci eksperci, którzy, którzy mają tutaj dużo w naszym kraju zmienić. A dlaczego niezwykły? No bo zdaje się, że to pan, panie pośle, był szefem takiej komisji deregulacyjnej w poprzedniej kadencji polskiego Sejmu, który coś tam na ten temat wie i coś w tej materii zrobił. Jak pan ocenia tą inicjatywę Donalda Tuska i Rafała Brzoski?
Czy rzeczywiście byłem szefem Komisji Nadzwyczajnej do spraw deregulacji w latach dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy. Przeprowadziłem przez Sejm trzy przygotowane przez siebie ustawy o edukacji domowej, o likwidacji lokalnych monopolii gazowych i taką przekrojową ustawę deregulacyjną, a także jedną ustawę rządową w tym obszarze. Ja się cieszę z tej inicjatywy.
Ja, ja też wejdę panu w słowo. Uczestniczyłem w, w takich pracach też, które posunęły do przodu, czy właściwie y, przysłużyły się do, y, do takiej ustawy o fundacjach rodzinnych, prawda, które znacząco ułatwiły dziedziczenie polskim potomkom w rękach rodzin firm w Polsce. No więc to pamiętam też pana rolę w tym, w tej ustawie, w tym, w tej, w tej pracy. I, i, i pamiętam w ogóle wiele efektów, jako też prezes Izby Polskich Przedsiębiorców, pamiętam wiele efektów pana pracy. No i dlatego myślę, że jest pan bardzo kompetentną osobą, która nam odpowie na to zagadkowe, tą zagadkową nominację, to, to pytanie dotyczące pana Brzoski.
Znaczy, ja najpierw jeszcze tylko tyle, że cieszę się, że Donald Tusk zmienił zdanie, bo przypominam, że dokładnie dwa lata temu w Senacie nasza ustawa deregulacyjna, deregulacyjna była fanatycznie, powtarzam słowo fanatycznie zwalczana przez polityków Platformy Obywatelskiej, pana Bosackiego, Szejnfelda i innych, więc oni z takich pozycji etatystycznych wracają na pozycje wolnorynkowe, no bo taka jest idea deregulacji, żeby poszerzyć zakres wolności przedsiębiorców i obywateli, bo deregulacja to nie jest tylko eliminacja niekorzystnych rozwiązań obciążających przepisów biurokracji w biznesie, ale także w naszym życiu codziennym. Co do inicjatywy i wyciągnięcia pana Brzoski,
Ale pan jeszcze, niech pan mi pozwoli jeszcze przerwać, bo bardzo pana przepraszam, ale taką wycieczkę jeszcze chciałem odbyć, bo ja, jak pan wspomniał nazwisko pana Szejnfelda, to mi się od razu przypomniała ta komisja Palikota Szejnfelda i jeszcze paru tam innych, która kompletnie nic nie wniosła. Tam stanęli na takich kartkach papieru, to były, zdaje się, jakieś ustawy przeszłe. Palikot perorował do zgromadzonego tłumu dziennikarzy i na tym się skończyło, prawda? Pan Szejnfeld po prostu wyszedł na... <clears throat> no nieciekawie wyszedł, prawda? Po tej całej hucpie z, z komisją deregulacyjną pana Palikota i jedyne, co tam za swojej kadencji, bo przecież zajmował się przedsiębiorczością w, w rządach Platformy Obywatelskiej, to on załatwił tą sprawę załat- załatwienia, założenia firmy przez jeden dzień, prawda? I, i, i nie udało się ani tego zrobić w jeden dzień, ani nie miało to żadnego specjalnego znaczenia dla ułatwień i, i funkcjonowania firm w Polsce. No więc, więc on prawdopodobnie tak zwalczał fanatycznie, jak pan to powiedział, pan to nazwał, no z takich powodów osobistych, no bo zawiść niejedno ma imię, prawda?
tak, no, więc po kolei, czyli wracając do, wracając do, wracając do dyskusji. Każdy, kto traktuje kwestię deregulacji jako sprawę, jako sprawę takiej akcyjnie, jako sprawę jednej czy drugiej konferencji, musi polec, dlatego że mamy do czynienia z dziesiątkami czy setkami wyzwań związanych z nadregulacją naszego życia. I te działania Donalda Tuska w oczywisty sposób są elementem z jednej strony kampanii Rafała Trzaskowskiego. Chodzi o to, żeby jednak przeprosić się rząd z przedsiębiorcami, którzy są zawiedzeni tym pierwszym rokiem działania, działania Platformy Obywatelskiej i koalicjantów, bo mieli nadzieję na lepsze traktowanie przedsiębiorców, no a nic z tego przez pierwsze już półtora roku nie wyszło. Z drugiej strony bez wątpienia działanie Tuska jest związane z inspiracją trumpowską.
Donald Trump zapowiedział największą w historii deregulację gospodarki amerykańskiej, prawa amerykańskiego, z taką intencją, że ma to przywrócić pozycję, silną pozycję gospodarczą Stanów Zjednoczonych. Czyli wiąże z deregulacją, z większą ilością wolności, z wzmocnieniem wolnego rynku, szansę na to, aby Ameryka utrzymała czy wzmocniła swoją pozycję ekonomiczną na świecie. I ja tą diagnozę Trumpa podzielam, nie dlatego, że zacząłem słuchać Trumpa, tylko dlatego, że zarówno Trump, jak i ja wychodzimy z tych samych założeń, można powiedzieć, ideowych gospodarczych, no, z takiego przekonania, że wolny rynek działa lepiej niż rynek mocno regulowany, a ta fala właśnie etatyzmu, biurokratyzacji gospodarki, no to przez ostatnie lata była bardzo, bardzo, była bardzo, bardzo mocna. Tacy socjalistyczni czy socjalni myśliciele jak Piketty stali się bardzo modni, a to myślenie wolnościowe, wolnorynkowe było tak odsuwane, no i troszkę dezawuowane. Ja uważam, że musimy ciąć biurokrację bardzo mocno, natomiast żadne działania takie tylko, li tylko medialne, żadne akcje tego rodzaju no, realnie nie rozwiążą problemu, dlatego że tu trzeba ciągłego starania.
No właśnie, pan miał pewne osiągnięcia, no ale weźmy tą y, inicjatywę za dobrą monetę. Panie pośle, weźmy ją za dobrą monetę. Pierwszą zapowiedzią, którą ja słyszałem w jakiejś enuncjacji prasowej, jest taka oto wypowiedź pana Brzoski, że on nie będzie żadnych ustaw nowych wprowadzał. No to jak on może te zmiany przeprowadzić na zdrowy rozum? Jak pan to ocenia? Jeżeli on nie będzie żadnych nowych ustaw wdrażał, czy, czy, na, na, na czym ma polegać? No, no mówię, szukając dobrej woli w tym, w tym, co on mówi.
Znaczy tak, jakby z, z, za, najpierw trzeba było, trzeba wytłumaczyć, skąd się, jaki problem ma rozwiązać deregulacja. Deregulacja ma rozwiązać problem nadregulacji, czyli e, takich lawinowo przyrastających regulacji, które ograniczają nasze życie jako przedsiębiorców, jako właścicieli, podatników, rodziców, e, osób, które budują domy i tak dalej, i tak dalej. E, I ta presja regulacyjna, żeby normować kolejne kwestie, ona płynie z różnych kierunków. Z instytucji globalnych, na przykład W H O, widzieliśmy to bardzo mocno w pandemii, z instytucji europejskich, która odpowiada za, według różnych szacunków, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent regulacji w obszarze gospodarki, z władzy publicznej różnych szczebli, od państwowej do samorządowej i wreszcie z takich indywidualnych działań urzędników, którzy bardzo często wybierają z różnych możliwych interpretacji przepisów tą najmniej korzystną dla obywatela czy przedsiębiorcy. No i zwalczać, można powiedzieć, tę, tą nadregulację można na różnych szczeblach, różnymi działaniami, nawet poprzez, nawet poprzez działania takie edukacyjne z, z, z biurokracją, żeby próbować wpłynąć na sposób działania urzędników. Ale w każdym z tych obszarów jest to trudne. Najbardziej taki jasny sposób działania to jest sposób ustawowy, dlatego że kiedy jest regulacja ustawowa, no to już urzędnicy wszystkich szczebli nie mają, czy mają mniej do powiedzenia. Natomiast inne sposoby zwalczania tej nadregulacji, tej biegunki legislacyjnej, biurokracji są utrudnione, no bo zawsze są związane, czy często są związane z tym, że liczy się na czyjąś tylko dobrą, dobrą wolę. I na pewno jeśli chcemy osiągnąć sukces w postaci poszerz- przywrócenia nam części naszych konstytucyjnych wolności, musimy działania podejmować na różnych poziomach, no ale poziomem podstawowym jest redukcja obowiązków, redukcja uciążliwych przepisów w drodze ustawy.
No właśnie, a tutaj nie ma być ustaw, ale wie pan, chciałbym zwrócić uwagę na dwa, na dwa takie fundamentalne akty prawne, które z jednej strony poróżniły Prawo i Sprawiedliwość, rząd, który pan wspierał w zeszłej kadencji, a z drugiej strony, które były najbardziej przyjazne, otwarte dla polskich przedsiębiorców.
Dlatego, dlatego, dlatego to
Tym jasnym aktem, zacznijmy od, od tego, który, który był wielką nadzieją dla polskiego biznesu. Naprawdę, ja pamiętam nawet pewien entuzjazm wokół tej sprawy, była tak zwana Konstytucja Biznesu, bodaj z roku dwa tysiące siedemnastego. Konstytucja Biznesu, na mocy której powołano, czy osiemnastego, na mocy której powołano między innymi Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców, na której mocy na przykład wyrzucono do śmietnika, można powiedzieć, przedsiębiorców Regon. I, i, i było tam ileś, ileś spraw, które zmierzały, które dawały taką drogę no, pozytywną, które, które, które były miodem na serce polskiego biznesu, polskich przedsiębiorców, ludzi prowadzących firmy w naszym kraju. A drugą taką, takim drugim kamieniem milowym, który z kolei był dramatem i który poróżnił i który do dzisiaj którego do dzisiaj polscy przedsiębiorcy Prawu i Sprawiedliwości nie wybaczyli. No i to jest, i to jest pole do działania pana Brzoski, i to jest to, to jest to ta emocja, którą wykorzystuje pan Donald Tusk w tej grze brzoską, można tak powiedzieć. To był Polski Ład. I tamtejsze przede wszystkim zapisy podatkowe uderzające w małych, średnich polskich przedsiębiorców, w tych najmniejszych, których jest najwięcej i którzy są solą ziemi tej, po, po której stąpamy i którzy najwięcej relatywnie płacą podatków do Skarbu Państwa. To był, to był ten, ten cios. I teraz pytam się pana, jaki jest pana dziś stosunek do obu aktów i czy uważa pan, że ma szansę owa komisja Brzoski, czy jak ją tam nazwiemy, czy ten, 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 ta, ta grupa Brzoski, czy ona ma szansę coś w tej sprawie zmienić i w jakiś sposób rozegrać te dwa akty prawne, które wiążą się z poprzednikami rządu Donalda Tuska?
Znaczy zacznę od końca. Brzoska ma pewną szansę na odegranie tutaj pozytywnej roli deregulacyjnej. Ja też zresztą słyszałem dzisiaj jego wypowiedzi w T V N dwadzieścia cztery, kiedy no, pozytywnie odnosił się między innymi do naszej ustawy deregulacyjnej, która obecnie jest w Komisji Gospodarki, jutro będzie przez Komisję Gospodarki rozpatrywana. Nie jest to takie oczywiste, bo większość rządowa, większość parlamentarna przez rok mroziła tą ustawę. Ona została wniesiona na początku lutego dwudziestego czwartego roku. Jest tam dwadzieścia siedem ważnych propozycji od obniżenia V A T u na odzież, obuwie dziecięce, zniesienia podatku od schronów, możliwości rozliczania działalności nieewidencjonowanej w cyklu rocznym, a nie dotychczas jak to jest w cyklu miesięcznym, co w praktyce uniemożliwia wielu drobnym rękodzielnikom, rzemieślnikom prowadzenie działalności nieewidencjonowanej, no bo muszą się rozliczać co miesiąc, co jest niemożliwe ze względu na warunki, a w skali rocznej byłoby to możliwe. Zwiększamy też w tej ustawie możliwość rozliczania podatkiem ryczałtowym o pięćdziesiąt procent, znaczy kwota przychodów wzrasta o pięćdziesiąt procent z dwóch do trzech milionów euro. Mały ZUS Plus zostaje uczyniony, czy można z niego korzystać bezterminowo, czy zmieniamy zasady sporów, prowadzenia sporów między ZUS-em a obywatelami i przedsiębiorcami, przenosząc ciężar dowodu na stronę zusowską. Tych propozycji jest znacznie, znacznie więcej, mógłbym o nich długo mówić. Także jest tam wiele dobrych propozycji. No i Brzoska powiedział, że to są generalnie dobre propozycje i że on tą ustawę wspiera. No więc to jest pierwsza taka sytuacja, że zobaczymy po tej komisji i po tym, czy ta czy większość parlamentarna podda tą ustawę pod głosowanie w Sejmie. Zobaczymy, jak wygląda tutaj dobra, realnie dobra wola w tym obszarze deregulacyjnym. Więc jaką rolę odegra Brzoska, to zobaczymy, ale myślę, że pewien kredyt zaufania można mu, można mu udzielić, w szczególności w świetle też tych jego deklaracji i zapowiedzi. Natomiast jeśli chodzi o bilans rządów Zjednoczonej Prawicy, to on jest rzeczywiście różny, no bo z jednej strony są te ustawy deregulacyjne, o których sam pan wspomniał, konstytucja, ustawa o fundacjach rodzinnych, mały ZUS plus, więc rzeczy, które były ważne dla przedsiębiorców, było całkiem wiele. Przypomnę jeszcze na przykład o powołaniu Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców, który, który skutecznie w wielu sprawach wspierał przedsiębiorców i w relacjach z rządem, i z parlamentem, i w innych instytucjach. Adam Abramowicz to na pewno była ta jasna część i ta pozytywna część rządów Zjednoczonej Prawicy.
Mogę tutaj powiedzieć i wchodząc panu w słowo w imieniu rzesz przedsiębiorców, że ta instytucja dała głos przedsiębiorcom w Polsce. Przedtem byliśmy pomijani, przedtem nasz głos był gdzieś w ogóle <laughs> poza widzeniem rządzących, a tutaj nagle ta instytucja włączyła postulaty i głos polskich przedsiębiorców do procesu legislacyjnego.
Tak, więc jest to, więc
To, to była niezwykle ważna sprawa, także dla pewnej autoryzacji nowej władzy, którą podówczas był PiS. Myślę, że przez PiS niewykorzystana należycie, ale, ale niewątpliwie o takich cechach.
z, z, zgadzam się z tym, Adam Abramowicz odegrał bardzo pozytywną rolę i mam nadzieję nadal będzie odgrywał w tym obszarze gospodarczym taką rolę w Polsce, bo jest człowiekiem o dużych kompetencjach i dużych zasługach. Natomiast rzeczywiście dorobek Zjednoczonej Prawicy, który per saldo jest korzystny, no bo zwróćmy uwagę na to, że Polska przez osiem lat rządów Prawa i Sprawiedliwości była najszybciej rozwijającym się państwem w Unii Europejskiej, jednym z najszybciej rozwijających się krajów na świecie, czwartym bodajże przez te osiem lat. Bardzo niskie było bezrobocie. Te wydarzenia, które były wydarzeniami obiektywnymi, COVID, pandemia, później wojna na Ukrainie i właśnie jedna z tych zmian w Polskim Ładzie na pewno przytłumiły to wrażenie i spowodowały, że wiele osób zapomniało o tych pozytywach i o, i o, tych, o tej dobrej, dobrej, bez wątpienia dobrym bilansie Zjednoczonej Prawicy. I nie ma wątpliwości, że trzeba poprawić te przepisy dotyczące składki zdrowotnej, aby w szczególności jeśli chodzi o małych i średnich przedsiębiorców, żeby to, żeby, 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 żeby było im łatwiej prowadzić działalność gospodarczą. I długofalowo stawiać na tą część polskiej gospodarki, bo wiemy, że jest to ta najbardziej stabilna część polskich, polskiego, polskiego biznesu. Firmy polskie, małe, średnie, ale także większe i największe.
Ja tutaj muszę w tym momencie przypomnieć, pan na pewno ją zna, taką, taki wykres, taką piramidę właściwie, jak rozwijała się polska gospodarka na przestrzeni dziejów, tysiąca lat polskiej historii. I tutaj są różne zakręty, wzloty, upadki, prawda, złoty okres, gdzie rzeczywiście no, w wieku szesnastym Polska szła do góry, prawda, później tam upadki. Bardzo dobrze radziła sobie polska gospodarka w czasach Królestwa Polskiego, później całkiem nieźle, o zgrozo, w czasie drugiej Rzeczpospolitej, ale i w czasie okupacji, gdzie była zapleczem, te ziemie polskie były zapleczem dla frontu niemieckiego. Później P R L, też wzrost, choć nie tak dynamiczny. I dochodzimy do trzeciej Rzeczypospolitej, wzrost bardzo dynamiczny i ostatnie lata Prawa i Sprawiedliwości. Naprawdę nie mówię tego jako zwolennik tego ugrupowania, tylko relacjonuję Państwu, jak wygląda ten wykres. I od roku dwa tysiące szesnastego to jest skala, to jest już prawie pionowa linia. Tak, tak znacząco, tak, tak zbiegła się i koniunktura, i, i te rządy Prawa i Sprawiedliwości, że, że polska gospodarka miała się wyśmienicie. Mówiło się, że nigdy w historii polskiej takiego nie osiągnęliśmy sukcesu gospodarczego, tak świetnie się nie rozwijaliśmy i to jest prawda. Co by tam nie powiedzieć o różnych mankamentach, tu o faktach nie dyskutujmy. To był okres najlepszy dla Polski w całej jej historii.
I dodatkowo jeszcze towarzyszyły temu.
No dobrze, ale, ale po tej laurce ja jeszcze muszę dopytać pana o ten Polski Ład. Bo, bo widzi pan, no bo wydaje mi się, że komisja Brzoski, czy komisja, jak, nie, nie ma jeszcze takich formalnych ram, ale ta grupa Brzoski, to ona właśnie to próbuje wykorzystać. Że, że wyście jako Prawo i Sprawiedliwość do końca nie potrafili ani wizerunkowo, ani propagandowo, bo ja jeszcze muszę przypomnieć, że takiej pomocy jak w kowidzie polscy przedsiębiorcy dostali, mimo tych obostrzeń, bo to była pomoc z jednej strony obostrzenia, a z drugiej strony niewiarygodna w skali Europy nawet, wielka pomoc gospodarcza dla tych firm, które dostawały bez ograniczeń. Zresztą był to nasz postulat jako Izby Polskich Przedsiębiorców i bardzo dziękujemy rządowi, że, że chociaż w ten sposób próbował się zrewanżować i uratować polskie firmy. No to, no to wy nie potrafiliście tego rozegrać, czy, czy udowodnić Polakom, przedstawić tak, żebyście na tym wygrali.
i odpowiednio to zdyskontowali, a z drugiej strony no, ten Polski Ład, z którego najpierw, w którego najpierw weszliście na pełnej, że tak powiem, parze, a potem, a potem się wycofaliście i zostawiliście tylko te e, bolące mm, zapisy firmy polskie, no to to też, to też jest pożywka dla tej akcji propagandowej, którą w tej chwili realizuje z Brzoską Tusk.
Tak naprawdę to i ta jedna sprawa, składka, dla, składka zdrowotna dla przedsiębiorców zaciążyła nad Polskim Ładem, który przecież był w wielu aspektach korzystny. No to, że mamy dzisiaj dwunastoprocentowy P I T, to jest, zawdzięczamy Polskiemu Ładowi. To, że mamy takie rozwiązania prorodzinne, jak, jak ta możliwość tego preferencyjnego opodatkowania dużych rodzin, to zawdzięczamy Polskiemu Ładowi, podniesienie progu podatkowego. Także tych zmian było bardzo dużo. Obniżka C I T u z dziewiętnastu do dziewięciu procent, obniżka wielu stawek V A T. W ustawie deregulacyjnej podwyższyliśmy kwotę wolną od podatku, kwotę wolną od podatku. Prawo i Sprawiedliwość także ogólną kwotę wolną od podatku podwyższyło do trzydziestu tysięcy, więc korzystnych zmian w Polskim Ładzie było bardzo dużo. Natomiast rzeczywiście ta jedna zmiana dotycząca przedsiębiorców została zapamiętana i obciąża nasz obóz. Także cały program Polskiego Ładu jest niesprawiedliwie traktowany. Przypomnę jeszcze, jeśli chodzi o Polski Ład, na przykład program, olbrzymi program inwestycji lokalnych. Tylko do, do aglomeracji poznańskiej trafiło, trafiły inwestycje no łącznie trzy miliardy złotych przez te lata rządów Prawa i Sprawiedliwości, ale duża część to właśnie były inwestycje z Polskiego Ładu. Teraz będą otwierane kładki berdychowskie w Poznaniu w piątek. No to też dzięki stu milionom z Polskiego Ładu. W tych gminach w aglomeracji poznańskiej budżety inwestycyjne wzrosły w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości sześcio- czy siedmiokrotnie.
A podobno wyście odbierali pieniądze gminom i widzimy pana Jaśkowiaka, jak wspaniale pozuje na tle tych, tych, tych mostów berdychowskich czy kładek.
Więc no, dlatego, dlatego, jedną rzeczą jest,
To, to, to paradoks.
dlatego jest prawda, dlatego jest prawda czasu i prawda ekranu. I tutaj to wyraźnie widzimy. W Polskim Ładzie było mnóstwo rozwiązań bardzo dobrych, właśnie także podatkowych, z których korzysta większość Polaków. Natomiast były rozwiązania nie do końca przemyślane, które dotknęły pewną grupę przedsiębiorców, ale to one zostały niestety zapamiętane.
Cały czas mówię o tych błędach wizerunkowych. Na koniec, panie pośle, żeby podsumować sprawę grupy Brzoski. Jak pan ocenia, jakie pan daje szanse temu projektowi?
tym działaniom i może jaką kartkę by pan im wystawił na, na starcie? Czy, czy to będzie żółta, neutralna, czy może czerwona?
Po owocach ich poznacie. Ja zachęcam do podejmowania działań deregulacyjnych nie tylko w obszarze biznesu, ale naszego życia, bo to państwo jest dla obywateli, a nie obywatele dla państwa.
No dobrze, ale wizerunkowo, no to oni wygrywają, tak? Pana przeciwnicy. Dlatego, że, że komisja Brzoski ma bardzo dobry P R, bardzo dobre notowania w, w mediach mainstreamowych, T V N, Polsat, telewizja publiczna. Taki, t-, takich szans pan nie miał, no mimo też propagandowych mediów za plecami. Jednak, jednak te zbliżone do grupy przedsiębiorców dziś są po stronie Donalda Tuska.
To jest wielki błąd, to jest, to jest, to jest wielki błąd Zjednoczonej Prawicy, kierownictwa naszego, że tą szansę dla nas, którą ja widziałem, my widzieliśmy przed Trumpem, zanim stało się to modne, że nie umiano tego wyeksponować, może nawet, że nie chciano tego wyeksponować w ramach rywalizacji wewnątrz formacji. Dziś ktoś inny robi to lepiej. Natomiast niezależnie od tego, jakie są intencje Donalda Tuska, to tak jak powiedziałem, po owocach ich poznacie. Wiele lat temu Palikot i Szejnfeld też mieli na początku dobry P R, a skończyło się na występach z falusem. Myślę, że w tym wypadku nie będzie to, nie skończy się to działaniami tego rodzaju. Natomiast, natomiast ponieważ działanie deregulacyjne jest działaniem trudnym, wymagającym, jeśli ma być to tylko akcyjne i zapał skończy się po miesiącu czy dwóch, to możemy być już dzisiaj pewni, że to się udać nie może. Tutaj potrzeba działań raczej rozpisanych na miesiące i lata, dużej konsekwencji i do tej konsekwencji zachęcam. Zachęcam też do współpracy. No, od czegoś trzeba zacząć, więc myślę, że od ustawy, która jest w Sejmie i która zawiera kilkadziesiąt ciekawych dla przedsiębiorców i obywateli rozwiązań.
Tylko o co tu chodzi? Czy, czy, czy o to, o, o czym pan mówi, czy, czy może po prostu efekt propagandowy w przededniu wyborów? Ja już panu bardzo dziękuję. Naszym gościem był poseł Bartłomiej Wróblewski, Prawo i Sprawiedliwość. Zostańcie z naszym kanałem.